Zobaczcie, co się stało. To ogniwo akurat jest we wodzie, bo przedziurawiłem je, odrywając blaszki, więc też je postanowiłem wynieść, a to stoi już tydzień we wodzie. Zobaczcie, co tutaj się dzieje. To ogniwo, które ma kolor ocynku, dostało samozapłonu. Był to taki Samsung też. Ten ma 2100, tamten miał 2500 pojemności. Odzyskane ogniwo było. Było przetestowane pojemność, nic się nie grzało. Ani nawet 2 stopnie. Naładowałem do 4,2 V, 4,18. Odłożyłem na deskę do leżakowania. No i po około 10-12 godzinach leżakowania po pełnym naładowaniu dostało samozapłonu. Zobaczcie, jak wygląda ta deska. Ono sobie tutaj stało. Tu jest cały plastik stopiony. Dziura w desce. Cały czas. O, tu jakiś kawałek tego plastiku stopionego. Zobaczcie, jedno ogniwo się spaliło, a dziwię się, że te nie wybuchły. Tu już koszulka stopiona całkiem. Tu już w ogóle całkowicie jest stopiona całkiem. Czy to wszystkie, co były w koło już. Aż przyniosę miernik, zobaczę, czy mają jakieś napięcie po ponad tygodniu stania w tej wodzie. Mają około 3,7 V. Zależy które. No ale woda rdza i dała sobie z nimi radę. Więc one pójdą, nawet nie wiem, czy pójdą na recykling. Tylko czy sobie tu poleżą jeszcze chwilę.